Utarło się, że górale są pazerni na dudki, chytrzy i chamscy. No właśnie nie do końca. Cymu? Na samych Krupówkach około dziewięćdziesiąt procent biznesów prowadzą biznesmeni spoza Podhala, którzy niewiele mają wspólnego ze Zakopanym i dzieje się tak już na całym Podholu, nie ino w Zakopanym. Inwestorzy, deweloperzy i restauratorzy spoza Podhala psują pieniądz i na was turystach zbijają kokosy. Cymu o tym godą, bo wkładacie sićki do jednego wora, a naprawdę dużo ludzi i wielkich biznesmenów robi na was kasę, a wy błędnie myślicie, że to górale. Dobrym przykładem na to jest Park Miliona Świateł w Parku Miejskim w Zakopanem, który miał miejsce w zeszłą zimę. Wylał się hejt na góroli, za drogi wstęp, bo czterdzieści dziewięć złotych za dorosłą osobę i czterdzieści dwa złote za dziecko. No pretensje możecie mieć ino i wyłącznie do prywatnej firmy z województwa mazowieckiego, bo to oni płacą dzierżawę Miejskiemu Ośrodkowi Sportu, dostała część parku pod organizację tej atrakcji. Ale hejt wylał się na nos, bo atrakcja była w Zakopanem i to na pewno sprawka pazernych górali. Niestety Podhole jest coraz bardziej wykupowane i przejmowane bez osoby z dużych miast, a nawet spółki inwestycyjne.